Siema, słuchajcie, dzisiaj będziemy uciekać oto tym Fiatem, proszę bardzo. Będziemy się tym Fiatem uciekać policji, słuchajcie. I jest dzisiaj ze mną jest mój kolega Stefan, słuchajcie. Mega przystojniak, przystaw się. Jednak się nie przedstawi, ponieważ, słuchajcie, no... On, on nie mówi, on nie gada, co nie? No, nawet wam powiedział. Dobra, słuchajcie, jedziemy naszym Fiacikiem. I nie wiem, czy policja... Tylko raz. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Naszym pięknym Fiatem, Fiatem sto dwadzieścia sześć P. Już nas policja goni, co nie? Chyba, chyba nie wie, chyba nie wie, a znaczy on chyba o tym nie wie, że dzisiaj ten tak naprawdę. Ty, nie wiem, czemu to powiedzieć. Już wiesz? No, dosłyszał. O kurde. Okej, nie było tematu już od teraz, od teraz. Nie wiem, czy Stefana mamy brać, słuchajcie. Dobra, no i musiałem to na chwilę podjechać, ale już możemy jechać. Okej. O kurde. No już tam trochę słabo widać, co nie? No chyba żyga, ale dobra, żyga nie żyga, ważne, że możemy jechać dalej. E, jednak będę tak, słuchajcie, kamerą, bo nie mamy jak inaczej, bo trudniej mi jest. Okej, tak sobie przejedźmy pięknie. Napiszcie w komentarzach w ogóle, czy ja mam wam pokazać modyfikacje, których używam. Proszę bardzo, i idziemy naszym Fiacikiem. Chyba tam będziemy, dobra, ruszamy. Kurde, byłoby trzeba sobie do kogoś podjechać, żeby nam tego Fiata naprawił. Oj, dobra. Oj, Fiacik chyba. Fiacik, jedź, Fiacik, jedź. Te, te nie wiem, co ja to ze Stefan. Stefan chyba żyga. Albo zemdla. Stefan pomachał. Albo po prostu, z, no chyba zemdlał, ale nie no, kuźwa, tam są żygi. Dobra. Nie wiem, ile my dzisiaj, słuchajcie, dojedziemy. Da policja! I w U S A jeździć Fiatem, to nie wiem, czy to dobry pomysł. Czy to U S A jest, no? Kurde. Jedziemy coraz intes, intes, insen, intensywnie, powiedziałbym. Blokada, czy co? Ja pierniczę, ja pierniczę. Oj. Ty, Stefan, żyjesz?
Trochę mi niedobrze jest, ale Stefan chyba trochę... Stefanowi chyba nie najlepiej tu jest. Będzie trzeba auto zmienić na nowego Fiata. Jedziemy, słuchajcie, po kolejnego nowego Fiata, który będziemy uciekać. Bo to jest pierwszy Fiat w premierze. O kurde, dobra. Słuchajcie, uciekamy. Ja się boję, że to się zaraz będzie goniło. No kurde, co ty? Okej. No i coraz szybciej. Bo dziewięćdziesiąt minut to chyba nie najlepsza sprawa. O kurde, Stefan, Stefan, żyjesz? Um, Stefan nie żyje, słuchajcie, no szkoda, szkoda mi Stefana. No, słuchajcie, widzimy się jak już dotrę. Słuchajcie, udało mi się, już jestem. Stefan przeżył, bo mam kolegę, który przyjechał i nam pomógł. I pora ruszyć tym moim pięknym samochodem. Okej, to teraz to jest ten Fiat, jak widzicie, otworzę sobie jeszcze światełka. Okej, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Stefan, trzymaj się, Stefan, trzymaj się, Stefan! <gasps> Stefan! Um, nie wiem, czy poradzę tym. Dobra. Nie pojedziemy. A! Dobra, słuchajcie, jestem już, słuchajcie, w nowym Fiaciku ze Stefanem. Udało nam się uciec. Ym, nie pytajcie jak nawet, nie chcę nawet o tym gadać. Uciekamy znowu tym Fiacikiem. Znaczy teraz jest nowy Fiacik, patrzcie jaki piękny. No niestety tamten, jak widzieliście, co się z nim stało, więc nim już nie pojedziemy. Znowu we Forda Crown Victoria wjechaliśmy. Dobra, walcz to. Trochę, trochę się wywaliłem. Ale ze Stefanem można, jeszcze można jechać. Musimy słuchajcie na lotnisko dojechać, tylko nie wiem, czy my dojedziemy w ogóle. Ruszamy.
Ale zapitala ten samochód. Tylko trochę, trochę mi się żygać chce po tym. Ja się, tym bardziej, jeśli będę tak, słuchajcie, intensywnie jeździł, no bo jak coś się na mnie intensywne jeżdżenie, Sigma, Sigma boy. Ale to tryharduje. Okej, tego się, słuchajcie, nie spodziewałem, że ja tak walnę. Znaczy, że ja tak zrobię. O kurde, Stefan, trzymaj się. Słuchajcie, Stefan nas obroni. Stefan nas, słuchajcie, obroni. Chwała jemu za jego dobroczynność, jaką zrobił Stefan. Cześć, Stefan. Eee. Czy tego będę miał chyba na kartę? Nie wiem. Cześć, Stefan. Jedziemy, słuchajcie, na lotnisko. Nie wiem, czy my tym fiacikiem w ogóle dotrzemy. Chyba powinniśmy dotrzeć, ale wiecie, jak to, ze- jak to ze mną. Kurde. Oj, no znowu Forda, naprawdę. Go zdobić. Stefan jest, ale on chyba już nie żyje prawie. Udało mi się, tamten auto się zniszczyło. Jedziemy teraz tym fiacikiem. Mega pretty, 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 pretty. Czy my dojedziemy? Czy my dojedziemy? Mega sigmowe zawieszenie. A, jedź. Kurde. Nie, nie, nie. Dobra. Nie, nie, nie. Ja tutaj muszę postać sto se więc dużo sekund, ale ja nie wiem, czy ja dam radę, słuchajcie, kiedy oni mnie gonią. Super Drift, M Summer Night. Oj, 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 oj. Trzymaj się, Stefan, bo jedziemy. A czy nie dziesięć sekund, tylko dwie. Znaczy czwu pięć. Stefan! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Bomba atomowa. Wy... Wybucha bomba atomowa. Wszystko, co się tylko jedzie, zostaje. Bang, brown. Katastrofa. Wszystko zaczyna się nie tak dziać.
Wszyscy ludzie pogrążają się w zmroku. Zaczynają być wybuchy. Wszyscy nie wiedzą, co się dzieje. Bomba, bomba. Coraz więcej ataków. Czy to koniec? Czy to koniec? A wszystko się dzieje nie tak. Zaczynam, słuchajcie, mogę teraz każdego zniszczyć. Samochody? To niech se będą. Gospodarka umiera. Nie wiadomo, co się dzieje. Boink! Zaczynają się mega dziwne rzeczy. Ludzie są pogrążeni. Tymczasem na autostradzie. Ale spokojny dziejonek. Mega mi się podoba. Zjadę sobie. No, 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 no. Co jest? A! A, co jest? A! Nie. Education. Tu, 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 tu. Boink. Zaczynają się strasznie głupie rzeczy. What the hell? Czy to koniec ekonomii? Zaczynają się naprawdę coś chore rzeczy. Też, tymczasem ktoś. Tu, tu, tu. Co jest? Ej, co jest? A, o matko. O, na szczęście tylko to się mi wydarzyło. Ojej. Ekonomia umiera.